Lewandowski pokazuje, że było dobrze, ale zabrakło dosłownie kilku centymetrów, żeby Polak strącił piłkę głową. Nadal więc bez gola po 20 już blisko 5 minutach gry na Camp Nou. Barcelona 0, Rayo Vallecano 0. Araujo. Przy prawym narożniku Urugwajczyk wycofał przed pole karne Rafinie. No i może to jest ta okazja dla Brazylijczyka. Strzał za pola karnego, finezyjnie podkręcona piłka, naprawdę dobrej rotacji nabrała, ale miał dużo czasu i miejsca, żeby się ustawić w stole Dimitrewski. Macedończyk łapie ładnie futbolówkę w tak zwany koszyczek. Na jego szczęście ta nie uciekła, prosto pozostała w jego rękach. Znowu Rayo Vallecano może uspokoić nieco grę, bo Barcelona dłuższego czasu oczywiście przejęła inicjatywę. Nie jest to niespodzianką, że to oni narzucają tempo temu spotkaniu. Tylko jeszcze nie potrafią tego sfinalizować, strzelając gola. Christensen. On będzie zaczynał atak pozycyjny do środka do Sergio Busquetsa. No już na połowie przeciwników znajduje się Barcelona. Szeroko jest Dembele. Podbiega do niego Baliu, ale Francuz lepszy w tym pojedynku. Wycofana piłka znowu gdzieś na 30 metr. Jest tutaj Pedri, faulowany z tyłu. Sędzia od razu dyktuje rzut wolny. No świetne zachowanie tego zaledwie 19-letniego Hiszpana. Wiedział, że na plecach ma już rywala. Nie chciał piłki oddawać, chciał wywalczyć rzut wolny. Tak też się stało. Oscar Trejo nieco spóźniona reakcja Argentyńczyka. No i tak jak mówiłem, Alejandro Hernandez dyktuje teraz rzut wolny z korzyścią dla Barcelony. Jeśli nie wychodzi z ataku pozycyjnego, to może wyjdzie ze stałych fragmentów gry. Czekamy, kto tylko wykona właśnie ten rzut wolny, bo tam aż trzech zawodników dyskutuje, kto powinien uderzać, czy Rafinha, czy Jordi Alba i jeszcze Dembele przed chwilą, ale ostatecznie chyba doszli do porozumienia graczy Dumy Katalonii, że to Rafinha powinien piłkę uderzać, a może dośrodkować. Gdzieś bliżej lewej strony murawy, ale dobre 30 metrów od bramki Macedończyka. 29, jeśli być dokładnym. Rafinha usłyszał gwizdek, a więc jest gotowy do strzału, czy dośrodkowania. Jednak dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego, ale niedokładne. Nie dotarł Polak do piłki. Xavi gdzieś teraz aktywnie przy linii bocznej bije swoim podopiecznym. Brawo, nadal motywuje ich do gry. Wszyscy czekają chyba na tego pierwszego gola na Camp Nou, bo dzisiaj kibiców naprawdę mnóstwo. Każdy chce zobaczyć ten początek. No i po 25 minutach gry przerwa na nawodnienie, podobnie jak w lidze angielskiej, takie obrazki. Gdzieś nazywa się to przerwą na schłodzenie, a więc też żeby po prostu się napoić, odpocząć, ewentualnie przegadać z trenerem pomysł na tego spotkania w Barcelonie.
Około 26 stopni. Ale naprawdę jak na Barcelonę na tak późną też godzinę, bo nie bez powodu właśnie ten mecz został rozegrany o godzinie 21. Gdyby to zaczynało się gdzieś 18, 19, byłoby ponad 30 stopni. W takim upale też ciężko o intensywną i dobrą grę. Chwila przerwy, zawodnicy dyskutują. Zawodnicy Rayo z Andonim Iraolą, zawodnicy Barcelony z Xavim. No tutaj zupełnie dwa przeciwieństwa. Xavi raczej spokojnie, tutaj przekazuje wskazówki graczom Barcelony, za to Andoni Iraola już gdzieś ze zeszytem w dłoni próbuje wymyślić jakiś udany w końcu atak pozycyjny, bo jeśli chodzi o procent posiadania piłki, 71% Barcelony do 29 czerwonych szarf. No i to rzeczywiście, mimo że wynik nie odzwierciedla tych statystyk, to jak najbardziej po stylu gry tego chyba oczekiwaliśmy. Barcelona utrzymuje się długo przy piłce, w przeciwieństwie do Rayo, które z linii obrony jak najszybciej chce się futbolówki pozbyć, żeby posłać ją w stronę czy to Sergio Camello, czy Alvaro Garcia. Już powoli zawodnicy zmierzają na... Mogli więc za chwileczkę zaczynać. Na pewno też kapitan reprezentacji Polski wkomponował się w zespół prowadzony przez Xaviego, mimo że początki były ciężkie, bo brakowało liczb, tak jednak pół żartem, pół serio, od kiedy na jego plecach znalazł się numer 9, a nie jak na początku miało to miejsce numer 12, coś ruszyło i FC Barcelona w tradycyjnym przedsezonowym meczu o Puchar Gampera pokonało siebie Unam Pumas 6-0. Jedną bramkę, dwie asysty właśnie zaliczył Lewy, 34-letni napastnik, który za tydzień oczywiście miał 34 lata, jeszcze 33-letni napastnik. Został wówczas wybrany zawodnikiem spotkania przez dziennikarzy, dostał też znakomite noty, no może też na pocieszenie właśnie, że się w końcu przełamał, może dlatego rzeczywiście był jednym z najbardziej wyróżniających się piłkarzy na murawie. Zawodnicy na boisku, czekamy też na sygnał sędziego, że możemy wznowić po tej krótkiej przerwie i zaczynamy od bramki Dimitriewskiego. Znowu piłka bardzo wysoko na połowę Barcelony posłana przez Macedończyka. Dobrze Cis do linii defensywy, no tam było groźnie, musiał się ratować Senegalczyk takim wybiciem do defensywy. Najważniejsze, że nadal Rayo przy piłce. Easy. Na prawym skrzydle, ale już pressing Sergio Busquetsa i Jordiego Alby. Ciężko z takiego pressingu wyjść. Futbolówka widoczna pod linią defensywy Rayo. Świetny teraz przerzut od Lejeuna do Frana Garcia.
Catena. No będą tą grę rozciągać na pewno goście od lewej strony do prawej. Tak często to wyglądało w tych pierwszych 30 minutach. Podanie teraz na lewą stronę do Alvaro Garcia. Pomylił się Araujo. Nie trafił w piłkę Urugwajczyk i gdyby tylko 29-letni Hiszpan z Rayo dobrze piłkę przyjął, to mielibyśmy 100% sytuację dla gości. No, zacznie od bramki Andre Ter Stegen. Znowu gdzieś szukali Sergio Camello w polu karnym. Tym razem Araujo naprawił swój wcześniejszy błąd. Dlatego myślę, że 2-3 minuty na pewno. Hiszpański sędzia doliczy do tej pierwszej połowy. Przy bramce piłka, a tam Dimitrievski. Więc gramy teraz po stronie Rayo Vallecano i od razu Macedończyk, to o czym kilkukrotnie się wspominałem, jak najszybciej chce się futbolówki z własnej połowy pozbyć. No i taki przerzut z bramki do bramki, bo Rożnego z prawej strony murawy dojdzie do przełomu w tym spotkaniu. Sześciu zawodników Barcelony w polu karnym rywali na krótki słupek. No to nie było dobre dośrodkowanie Rafinhi, bo to on wykonywał ten stały fragment gry. Zawodnik lewonożny, więc piłka miała być dokręcana w światło bramki i dokręcił ją za bardzo, bo tylko boczna siatka obita po tym dośrodkowaniu. Dimitriwski odprowadził tylko piłkę wzrokiem. Zacznie teraz z linii 5 metra. No też zaczęły się teraz gwizdy kibiców Barcelony na trybunach. Nie chcą, aby Macedończyk tak długo przedłużał grę. A to jest właśnie taki plan, aby kraść te sekundy, bo wydaje się, że wejście w sezon remisem z Barceloną dla takiej drużyny jak Rayo Vallecano, które w sezonie 2021-2022 zajęło 12. miejsce w tabeli La Liga, jest dobrym początkiem. No sam Andoni Iraola narzekał, że drugi raz z rzędu zaczynają sezon meczem wyjazdowym, ale że i tak dadzą z siebie wszystko. I rzeczywiście przez te 40 minut w defensywie grają całkiem nieźle, jeśli Barcelona wykonuje tylko 3 strzały celne.
No ale przy tym 0 oczywiście Los Vallecanos. Przewrócony teraz na środku boiska jeden z graczy gości przez Sergio Busquetsa. No on dzisiaj już raz faulował Sergio Camello. Sędzia na razie cały czas pobłażliwy dla kapitana Blaugrany, bo i tym razem bez żółtej kartki. Na razie żółty kartonik ujrzał Ousmane Dembele, jeśli chodzi o drużynę Barcelony. 40. minuta gry, cały czas na Spotify Camp Nou 0-0. Isi, do niego posłana piłka na dobieg, ale futbolówka opuściła murawę, zaczną rzutem z autu gracze Barcelony. Znowu Ter Stegen z piłką pod nogami. Powoli Barcelona będzie kierować znowu atak pozycyjny. Początek był bardzo powolny, pamiętamy, gdzieś w ogóle mieli problemy Katalończycy, żeby wyjść z własnej połowy w posiadaniu piłki. Bardzo dobry pressing nakładali Sergio Camello, Alvaro Garcia i Easy na gospodarzy. Teraz jakby się to wszystko rozluźniło i Rayo raczej skupiło się na grze w defensywie. Podanie do Lewandowskiego, ale dobre też wyjście Dimitriewskiego. Bardzo szybko wyskoczył Macedończyk z linii bramkowej. Wiedział, że ten krok zawahania stworzyłby stuprocentową sytuację dla Lewandowskiego, a wiemy, że Polak z takich okazji no raczej się nie myli. Kiedy już się odblokował, wszyscy liczą na niego, że będzie strzelał, że zostanie najlepszym strzelcem w Barcelonie. Bardzo duży ciężar na jego barkach, ale wydaje się, że tak doświadczony piłkarz, który gdzieś cały czas wydaje się, że w top 3 napastników, czasami nawet i top 1 do sezonu 2020. Pamiętamy, kiedy mówiło się o tym, że Robert Lewandowski powinien zostać nagrodzony złotą piłką. Najgłośniejszy transfer zdecydowanie tego lata. Czeka nadal na pierwszą bramkę w La Liga. Vallecano zacznie na połowie rywali rzutem z autu. Tam ustawiony jest Fran Garcia. No ale trzeba było wycofać znowu futbolówkę do gry w defensywie. Ivan Balliu. Dobrze udało się minąć teraz Rafinie, ale świetnie wrócił się Jordi Alba. Faulowany, no zastawił się ciałem, wiedział jak to zrobić. Doświadczony już 33 latach przecież. Spędził całe życie praktycznie w Barcelonie. Wie jak się gra na tej pozycji, bo mimo że nominalnie lewy obrońca, tak jednak potrafi podłączyć do ataku, potrafi zaskoczyć strzałem i tego chyba oczekują wszyscy od Jordiego Alby teraz. Dobry powrót. Wiedział, że gdyby nie on, no to byłaby już sytuacja naprawdę groźna dla Rayo, a tak wywalczył rzut wolny. Goście na własnym polu karnym z piłką, wybicie od Dimitriewskiego, daleko, wysoko też na lewą stronę murawy, ale lepszy Busquets. Dembele teraz walczy z Cis na prawej połówce przy linii bocznej. Mamy rzut z autu znowu dla gospodarzy. Czeka Gavi na wznowienie gry. No ten 18-latek też ma być przyszłością Barcelony. On i Pedri, ta dwójka, która też nabrała bardzo dobrego kontaktu z Robertem Lewandowskim, który sam o tym wspominał.
Ma być tą dwójką, która znowu wniesie Barcelonę na wyżyny. Jeśli nie teraz, to za 5-6 lat, bo nadal będą bardzo młodymi i perspektywicznymi zawodnikami. Christensen na własnej połowie w defensywie Barcelona. Dobre przyjęcie od Pedriego. Busquets zauważył, że Rafinha jest niekryty przy lewej linii bocznej i znowu obieg Jordiego Alby za plecami Rafinhi. Do niego właśnie posłana piłka. Jordi Alba, zejście teraz przed pole karne. Pedri z wykorzystaniem Busquetsa. Jest Rafinha, podanie, szuka przynajmniej podania do Gaviego, ale strata i Vallecano z okazją na kontratak. Szeroko lewa strona jest Alvaro Garcia. Czeka na kolegów zespołu. Świetny przerzut. Pospieszyłem się z tą wypowiedzią. Świetna decyzja to na pewno, bo niekryty był Easy. Już rozpędzał się do sytuacji sam na sam z bramkarzem Markiem Ter Stegenem, ale przerzut nieudany, gdzieś za bardzo za plecy i przeczytali to gracze Barcelony. A do zakończenia pierwszej połowy, do zakończenia regulaminowego czasu gry mniej niż 2 minuty. Później też dowiemy się, ile ostatecznie Alejandro Hernandez doliczy do tej pierwszej połowy. No przypominam, że ta przerwa na nieco schłodzenia trochę czasu zabrała. Myślę, że 2-3 minuty spokojnie Hiszpan może do tej pierwszej połowy doliczyć, bo jednak bez bramek cały czas na Camp Nou Barcelona remisuje 0-0 z Rayo Vallecano, które zacznie rzutem z autu na połowie rywali bliżej prawej połówki. No i z każdym takim rzutem z autu znajdują się coraz bliżej bramki Barcelony właśnie czerwone szarfy. Wysoki wyrzut do Trejo. Trejo, ale gubi piłkę, znowu przejmuje Barcelona. Lewandowski, podanie prostopadłe, no już tam ścigał się Dembele z defensorami Rayo. No ale lepiej zachowali się właśnie ci drudzy. Odbiera Alejandro Catena futbolówkę. Alba. Alba ściga się z Camello, odbiera Camello, zagranie przed pole karne do Iziego. No rozkłada też ręce teraz zawodnik z numerem 7 w drużynie Rayo. Pokazuje, że lepiej mógł podać zdecydowanie 21-latek Sergio Camello. Źle podał piłkę, ale nadal to goście w jej posiadaniu. Jest Cis bliżej lewej połówki, już w środkowej strefie futbolówka, żeby znowu rozprowadzić ją przy lewej linii bocznej. Garcia, dośrodkowanie w pole karne, ale wybija Alba, zmierzał już do niej Easy. Wystarczyło dołożyć nogę, bo piłka gdzieś na szóstym, siódmym metrze. Przy polu karnym Marka Ter Stegen. Żółta kartka jeszcze w międzyczasie za faul na Sergio Busquetsie. Ukarany nią Argentyńczyk, 34-letni Oscar Trejo. No musiał faulować na swojego rywala, bo już Barcelona w natarciu rozpędzała kontrataka. Wiemy, że z Barcelona z tego jest bardzo groźna. Póki co przez tą pierwszą połowę jeszcze tego nie pokazała, bo 45. minuta się zakończyła. Rozpoczyna się minuta numer 46, arbiter licza 5 minut, a więc tyle, ile mniej więcej się mogliśmy tą przede wszystkim na schłodzenie.
Rafinhi. Przez pierwsze 15-20 minut tak właśnie kapitan Barcelony się zachowywał, ale w tych końcowych jakby tego brakowało. Zderzył się teraz Busquets z rywalem, jest Camello, podanie na lewą stronę, rozpędza się Garcia, świetnie Garcia w polu karnym rywali. Garcia, świetny zwód, minięte Araujo, Garcia uderzenie, ale broni Ter Stegen, jeszcze Rayo, jednak nie odbierają Katalończycy. Jedna sytuacja, tyle mieli gracze Rayo, ale ona była najbardziej niebezpieczną akcją w tym spotkaniu. W 47 minucie spotkania to właśnie czerwone czarfy mogły objąć prowadzenie i tak <laughs> właśnie goście wygrali dwa poprzednie spotkania z Barceloną. Jeden błąd, tym razem Araujo, bo gdzieś został położony na jeden zwód tak naprawdę przez Garcię. Rafinha w polu karnym, odbierają gracze Rayo. No i zrobiło się bardzo gorąco w tym doliczonym czasie gry. Najpierw to goście z akcją wydawało się bardzo niebezpieczną. Trzeba było to skończyć bramką. Świetnie zachował się Marc-André Ter Stegen, skrócił kąt, uderzenie broni jedną ręką tak naprawdę ten strzał Niemiec. Będziemy mieli rzut rożny z lewej strony murawy dla Barcelony. W narożniku ustawiony jest Dembele, teraz to Francuz. Sześciu zawodników Barcelony w polu karnym, uderzenie głową teraz od Christensena, ale jeszcze minęło się Ismaila Ciss. I znowu kolejny korner z lewej strony murawy. Doping kibiców Barcelony nie ustaje. Jeszcze wierzą, że w tej pierwszej połowie taka bramka do szatni może paść. Dośrodkowanie piąstkuje Dimitrievski. Znowu piłka dokręcana w światło bramki. Tym razem Dembele lepiej aniżeli Rafinha. Rafinha spod linii teraz bramkowej. Próba dośrodkowania, kolejny rzut rożny, kolejny raz z lewej strony murawy. No pierwsze dwa były niezłe w wykonaniu Dembele. Zobaczymy, jaki do trzech razy sztuka. Dembele znowu, tym razem na dalszy słupek i znowu gdzieś dokręcał. Połamany w bramce Stole Dimitrievski. Wyciągnął się, wypiął.
Eric Garcia. Christensen. Piłka znowu po stronie defensywy w Barcelonie. Araujo. Andreas Christensen. Marc-André Ter Stegen. No Barcelona wie, że została tylko minuta do zakończenia tego doliczonego czasu. Jeszcze będą starali się na pewno wyprowadzić jakąś akcję, która może skończyć się bramką. Na razie Ter Stegen we własnym polu karnym. Christensen. Bliżej teraz z prawej strony gra Barcelona. Cofnięty znowu Gavi. Znowu Andre Ter Stegen. Jestem ciekawy, czy rzeczywiście będą starali się zdobyć bramkę, czy czekają tylko na zejście do szatni, aby porozmawiać z trenerem, bo takiego wyniku nikt nie oczekiwał. Raczej spodziewaliśmy się bramek zdecydowanie ze strony Barcelony, a cały czas bezbramkowy remis na Camp Nou. Lewandowski przewrócony, faulowany sędzia przerywa grę. Na chwilę pozwolił grać, czekał na rozwój wydarzeń, pozwolił, dał przywilej, ale żółta kartka dla Alejandro Catene. No trudno się też dziwić, że sędzia zdecydował się w końcu na ukaranie tego gracza. Już kilkukrotnie wdawał się w takie zaczepki z graczami Blaugrany. Robert Lewandowski odepchany od tyłu. Brak w ogóle ataku na piłkę ze strony 27-letniego Hiszpana. Już po doliczonym czasie gry, ale sędzia pozwoli wykorzystać ten rzut wolny, który na połowie rywali, ale blisko też środka boiska. Dośrodkowanie w pole karne, Araujo. No i sędzia gwizdże po raz ostatni. A więc po pierwszej połowie Barcelona remisuje 0-0 z drużyną Rayo Vallecano. My zapraszamy na kwadrans przerwy i do usłyszenia na decydujących 45 minutach.